Ja najbardziej jestem ciekawa produktów do ust, bo bardzo lubię. A wiem, że w tej nowej kolekcji są dwie konturówki, które wyglądają w ten sposób i olejki. Ten jest z kolorem, ten jest bezbarwny, więc spróbujmy sobie tą konturówkę nudziakową i wykończmy sobie tym olejkiem. W ogóle podoba mi się, że ta cała kolekcja jest w takich, wiecie, brązach, nudziakowych odcieniach. To jest w ogóle paletka idealna. Ma fajne kolory. Oprócz produktów do ust i tej paletki, którą Wam pokazywałam, mamy jeszcze CC Cream, czyli coś bardziej nawilżającego, rozświetlającego i bronzer. To przetestuję jutro, bo dzisiaj już nie będę, wiecie, nakładać na makijaż, ale ciekawi mnie jeszcze ta paleta. Ma taką fajną, maślaną konsystencję. No i ten błysk ładnie się też mieni tutaj widać. O, no wygląda to naprawdę bardzo ładnie.